Animacja przedstawia ruch dwóch kulek. Jedna z kulek została zrzucona swobodnie z wysokości 100 metrów. Druga kulka została rzucona poziomo z prędkością v 10 metrów na sekundę. Po lewej stronie mamy okno wykresu. Tu będziemy obserwować wykres współrzędnej poziomej x i współrzędnej pionowej y. Natomiast po prawej stronie mamy na górze okno animacji, na dole okno wartości początkowej. Animacja ta została zbudowana na podstawie modelu w programie Modelus. Zobaczmy, jak się będą poruszać kulki. Zatrzymajmy na chwileczkę film. Kulka czerwona spada swobodnie z wysokości h. Widzimy współrzędną prędkości pionowej Vy. Natomiast kulka zielona porusza się po paraboli. Widzimy dwie składowe prędkości. Vx współrzędną poziomą kulki, która cały czas jest równa 10 metrów na sekundę, natomiast Vy jest to współrzędna pionowa. Proszę zwrócić uwagę, że te współrzędne mają zwrot przeciwny do zwrotu przyjętej osi Y układu współrzędnych i dlatego Vy ma znak minus. Po lewej stronie widzimy wykres współrzędnej x, widzimy, że x rośnie liniowo, natomiast y zmienia się według funkcji kwadratowej. Wykres przypomina parabolę. No to niech kulka dalej się porusza, czyli uruchamiamy nasz film. I teraz widzimy cały tor. Co jest ciekawego? Po pierwsze, dwie kulki w tym samym momencie uderzyły o ziemię. Widzimy, że i zielona, i czerwona kulka znalazła się w tej samej chwili na poziomie ziemi. Widzimy ślady obu kulek w pionie i na paraboli. Kulki w tym samym czasie przebywały te same odległości w kierunku pionowym, natomiast kulka wyrzucona poziomo poruszała się po paraboli. Po lewej stronie w okna wykresu widzimy wykres zależności współrzędnej x od czasu i współrzędnej y od czasu kulki wyrzuconej poziomo. Takie wykresy świadczą o tym, że rzut poziomy możemy traktować jako złożenie dwóch ruchów. Jeden to jest ruch jednostajny w kierunku poziomym, drugi jest to ruch jednostajnie przyspieszony w pionie. Oczywiście tutaj w tej naszej animacji pomijamy opór powietrza.